No to jak tam schudłaś, Cleo, to wiesz, że teraz będziesz musiała troszkę pojeść.
<laughs> O Jezu.
Trzeba to zjeść. Fasole mamy dla ciebie. To są najlepsze fasolki na świecie o różnych smakach.
Ja znowu coś wybiorę, nie takie. Ostatnio coś u was też, kurde, tam było dziwnego.
Trzy.
Dobra. Trzy aż?
Trzy aż.
Jezu!
Do trzech fasolek sztuka.
Jadłeś coś już?
Yy, dzisiaj?
No.
Ale niestety, mimo że są na przykład dwie pomarańczowe, to może się okazać, że są dwie...
Mhm. Nie, luz, serio. Śmiało, śmiało.
Dobra, dobra, ta wygląda ładnie, bo wygląda jak bursztyn.
Dajesz. Mhm.
Ta wy...
To na razie jedno spróbuj.
No dobra, a mogę najpierw powąchać i polizać?
Tak pewnie, każda tak samo pachnie, więc powąchaj. No nie bój się, no jedz, nie mamy czasu, patrz, goni nas, szybko. Ty też za chwilę musisz lecieć. Uwaga.
Co to jest?
O.
Lubisz kiełbasę?
No chyba kiełbasa jakaś, nie?
A popsutą? To jest popsuta kiełbasa smak.
Zjełczała tak zwana.
Yy,
Nie, nie jest popsuta.
Nie?
nie?
Ale kiełbasa. Ble. Dobra.
Dobra. Chcesz wypluć?
A mogę to popić?
To jest świąteczna wędlina ze stołu tylko zeszłorocznego.
Popij sobie, popij sobie, proszę bardzo.
Nie chcę to wypluć.
Wypluj, no dobrze, wy, dobrze.
<laughs> Czekaj, popiję sobie.
Później sprzedamy. Gdzie mi w nowy kubek tutaj? Proszę bardzo, okej. Nie przejmuj się, mamy jeszcze, co my tu jeszcze mamy?
O Jezu, ja coś słodkiego chcę, nie kiełbasę.
No, no to proszę bardzo, słodkie mydło też jest.
Słodko właśnie.
Nie chcę mydła. Które to mydło?
Dajesz.
To albo tamto, o.
Różowe.
No, próbujemy. Różowe.
Mnie się kojarzy z grapefruitem zawsze.
O.
O.
O, to dobre.
Coś dobrego. Mogę jeszcze raz to samo?
<laughs> Wata cukrowa to była.
Mm.
Także trafiłaś
Wata cukrowa.
Nie, coś fajne, no, no, no.
elegancko.
To była wata cukrowa, naprawdę, serio.
Dobra, i chyba...
Ostatnia fasola.
Ostatni strzał.
Um, pokażę, że zamieszaj trochę.
No.
No dobra, to może um, ten ładny... Nie, kurde, brzmi...
Może niebieski ładnie wygląda.
Podejrzany właśnie jest ten niebieski. A
A ten
Mhm.
może ten...
biały? Albo...
Dobra, no to niebieski niech będzie.
O, no i super.
Chociaż pewnie to będzie mydło, znając życie.
Berek? Nie, tak to wygląda. No, będzie pyszne, serio.
Cześć.
Uważaj.
Mydło?
Nie.
Serio?
Nie wiem, jakieś takie...
Co to jest?
A może?
Halo?
Mydło!
Mydło. Ha!
Eee, dawaj!
Ale jagodowe, mydło jagodowe.
Ach, yeah!
Kto mnie namówił? Ty mnie namówiłeś na ten
Ja nie chciałem, nie, mnie tutaj
Popij.
niebieski, ej!
nie ma, nie.
To wszystko oczywiście wina Pirowskiego.